Paragraf 11. Do dokonania ważnego wyboru Rady Osiedla w ogólnym zebraniu mieszkańców wymagana jest obecność co najmniej 25 osób uprawnionych do głosowania. Pan Adamkiewicz czy wyraża zgodę? Pan Marek Grześkowiak wyraża zgodę? Proszę. Pani Aleksandra Świergocka wyraża zgodę? Wyraża zgodę.
Najbardziej jestem zadowolona z zorganizowanych imprez dla dzieci i turnieju strzeleckiego dla ojców oraz turnieje koszykówki, które cieszą się naprawdę dużym uznaniem i frekwencją.
Członkami Rady Osiedla zostali pan Karol Białecki, pani Małgorzata Bojdo, pan Ryszard Budzyń, pan Michał Golina, pani Alina Klimaszewska, pani Katarzyna Kowalska, pan Ryszard Michalski, pan Stanisław Pazoła, pan Mariusz Suchanecki, pan Edward Szarletta, pan Wacław Szymczak, pani Urszula Taraska, pan Krzysztof Tyszecki, pan Krzysztof Odżywałek oraz pani Aleksandra Świergocka. Skład jest wybrany.
Dzień dobry, moje nazwisko Michał Golina, mam 42 lata, wykształcenie wyższe zawodowe. Obecnie pracuję we Wrocławiu w Straży Miejskiej, współpracuję z dużymi właśnie radami osiedla. Mam jakieś doświadczenie i chciałbym to wykorzystać na rawickim terenie.
Ale czy będzie pan miał czas?
Tak jest, proszę panią, ja pracuję na 8 godzin.
I Krzysztof Tyszecki. Wszyscy dostali?
No myślę, że to już można ogłosić oficjalnie. Pan Michał Golina wygrał wybory stosunkiem głosów 8 do 7. Dziękuję.
Jest pan zaskoczony wynikiem?
No, troszeczkę jestem zaskoczony. Tym bardziej, że ta dogrywka robiła troszeczkę wrażenia. Więc myślałem, że jednak były przewodniczący ma za sobą ludzi, więc będzie ciężko, ale jakoś jednak wygrała młodość. O.
Jakie plany?
Na tą chwilę na pewno wykorzystamy współpracę tutaj z członkiem, który jest z PTTK-u, że będziemy robić jakieś rajdy rowerowe. Przede wszystkim chcemy się poświęcić i to, co mamy z funduszy, przeznaczyć na integrację dla dzieci i osób starszych, a więc jakieś wycieczki rowerowe, dobry jakiś porządny jeden festyn na osiedlu, nie gdzieś tam dalej. Chcemy to wykorzystać, współpracę ze spółdzielnią. Oczywiście oni mają I salę, gdzie można zorganizować dla dorosłych jakieś turniej kopa, czy nawet jakiś wyjazd integracyjny, może na jesień na grzyby. Zobaczymy, jakie po prostu będziemy dysponować funduszami.